Festiwal i przy okazji zrobić taki performance.
To jest projekt Wasyla. My tu jesteśmy sobie tylko modelkami i robimy to, co nam powie, a tak to on sobie tutaj przyjeżdża z rzeczami i jesteśmy tylko takimi płótnami, na których można robić jakieś obrazy.
<laughs>
Wasyla, czyli tutaj rozumiem
Tak, tutaj kolegi.
Tak.
kolegi, który wszystko
Kameruje.
Tak, to się nazywa projekt ogólnie Fraktalny Serafina i to jest wystawiony w połowie, ponieważ normalnie Serafina, czyli te anioły tutaj, są napędzane fraktalami z projektora.
rejestruje.
I to nagrywaliśmy wczoraj też trochę, a na festiwalu LAS Tribe będziemy to wystawić oficjalnie, właśnie z Ines. Tak.
Czyli taki, można powiedzieć, ludzko-techniczno-wizualny projekt.
Tak. Taka nowa sztuka, połączenie różnych technologii. No.
A jak to się w ogóle odnajduje w tej przestrzeni przyrody, natury, to co dookoła nas?
Jak to się znajduje? Myślę, że po prostu wszystkim to bardzo mocno napędza vibe i wiele ludzi podchodzi i tutaj
Myślę, że się zgrywa.
dotyka, tak, po prostu podąża za tymi aniołami. Myślę, że też potrzebują wyzwolenia, tak jak one są wyzwolone, bo tańczą i latają i ci ludzie też tutaj przyjeżdżają polatać.
Odfrunąć.
Tak, dokładnie. A i mogą frunąć za nimi, to są przewodniczki. <laughs>
No i pięknie. Dzięki wielkie.
Pięknie.